Do czego służą słowniki, wszyscy wiemy. Służą do nauki języków. Ale mówią też coś o równości języków, a zarazem o równości ludzi mówiących różnymi językami. Kiedy 15 lat temu przygotowywałem się do mojej pierwszej pracy teatralnej w Paryżu, a nie znałem języka, ten słownik <laughs> był moim najbliższym towarzyszem. Dzięki niemu mogłem poczuć się równym. A równość to jeden z podstawowych atrybutów demokracji. Fundacja Batorego zajmuje się ochroną demokracji, uczy nas jej i pilnuje, żeby nikt nam jej nie odebrał. Dlatego wspieraj z nami demokrację i równe prawa w Polsce. Przekaż 1,5% podatku Fundacji Batorego.